Tutaj jest telefon, bo już Wam kiedyś mówiłam, że ja tu mam podgląd, co tutaj mam, jak ja się widzę. No tak wiecie, jest, no. <laughs> Tak plus parę kilo jest, ale musi tak być, no musimy z tym żyć. Nie będziemy sobie, wiecie. No wiecie, o co chodzi. Trochę soli, no soli, soli, tak. Nie będę Wam mówić, ile ja wczoraj łyżek dałam, łyżeczek soli do makaronu, bo <laughs> no dużo. I powiem Wam, był niesłony. Bo nie mówimy o odchudzaniu, mówimy o walce z tym, żeby nie zjeść białych buł. Więc od czegoś trzeba zacząć. Coś za coś. Więc zamiast białej bułki będzie majonez. <laughs> No. Dobra. Szczypiorek. Szczypiorek jest zdrowy, prawda? No, zdrowy, zdrowy. Dobra, nie bierzcie na poważnie tych mojego... To znaczy, nie, no bo nie powiedziałam, że się odchudzam. Nie, ja tak nie powiedziałam. To bierzcie na poważnie. Tak, będę się starała jeść zdrowiej, więcej warzyw i właściwie to myślę, że to na razie tyle. Będę się starała. A jak wyjdzie, tak będzie. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. Zdrowia Wam życzę. Do zobaczenia.